Witajcie, z tej strony StaryMarine. A my lecimy sobie z planszą 21 Slayer. No to było dużo, dużo nieudanych strzałów. A przede wszystkim to nie wziąłem rakietnicy. A jest nam ogromnie potrzebna na pajączka i na elementale, których tu jest ogrom. Oj. Może i na czaszki. O, ale poszedłem naprawdę. A to tu już nie mogę pójść. A i tu jakieś duże żyćko widzę było. No dobra, to przy okazji ich zdejmiemy. Jak już taka sytuacja ma miejsce. Oj, oj. Wszyscy tak nastawieni do mnie. Dobra. Dobra. Myślę, że tych chain gunnerów na początku trzeba ściągnąć. Ach, to ten będzie tak pluł, no. Ja tak szybko nie przeładowuję, chłopie. Daj na luz. Dobra, trzeba by go zdjąć. Bo on jak tylko będzie mógł, to będzie nam robił kłopot. No i co? I rozeznać się przede wszystkim w sytuacji. Można walnąć parę rakietek. O, proszę. Jaki Archvile ładny. O, tutaj co? A, no są, żyją. Niestety są i żyją i gryzą jeszcze. Na dodatek. A my nie mamy czym się odgryźć. A trochę to mamy, dobra. Cofniemy sobie tutaj, wiecie. O, tu jest akurat ten Archvile. A, nie wiem, czy padł, ale mam nadzieję, że już padł. Myślę, że tyle życia, ile miał, to i tak mu wystarczy. Rozwalimy sobie niewidzialnych pinkich. No i co? I wciskamy te czaszki chyba. A, tylko miałem posłać jeszcze rakietki w te takie miejsca, gdzie... No właśnie, gdzie troszkę przeciwników tam na nas warczy. Dobra.
Nie, nie z rakietnicą na pewno w ciasnych pomieszczeniach. Teraz idziemy po tą drugą rzecz i to nam chyba uruchomi teleporcik, gdzie będzie dużo wrogów szło. No, ale to ogarniemy temat jakoś, myślę. Tak, tylko boję się, że wiecie co, że oni są blisko. I my splash damage'em dostaniemy naprawdę. To jest chyba najlepsze. Najlepsze, co możemy zrobić. Oprócz tego oczywiście. Tak, przede wszystkim elementale tłuc. To jest najważniejsze. Mankubusa też można dojechać. Co prawda z kimś tam się zaczął bić, no to było nieładne. Z kimś tam się zaczął bić, a lubię trochę porakietować w tej planszy. Dlaczego więc nie? A ten to naprawdę za długo żyje trochę. A, bo tu jeszcze ten przylazł, patrzcie. A nie ma apteczek, zjadłem. No dobra. No to dobra. To jak już chcecie się tak na ostro bić, no to jedziemy. No i powoli, powoli. Na spokojnie. O dwóch naraz, jak ładnie. No to nam niepotrzebne ewidentnie teraz. Kluczyk możemy sobie wziąć. Tu widzę, chcą nas troszkę przestraszyć. 85 przeciwników, zostało jeszcze 15. Tu jest sekrecik taki, który no to co prawda nie jest sekretem. Dobra. Tylko czy ja teraz potrzebuję tego życia? No nie potrzebuję, no ale dobra. Wszystkie przedmioty mamy, jeszcze 14 przeciwników. To myślę, że tego czerwonego kluczyka trzeba by użyć. Troszkę nie wiem gdzie, zaraz zobaczymy. O, proszę. Wow, wow, wow. Jaki zły.
No i co? No i proszę. Niewiele mu to dało. Ale się chociaż trochę pocieszył, mam nadzieję. Och, naprawdę. Dobra. O, jeden mądry. No i zaraz będziemy to kończyć, myślę. O, proszę, proszę, jak sobie siedzą. A ten strzeli? Nie, chyba o, strzelił, strzelił. No i wszystko. Dobra. No to tyle. To był Slayer, mapka 21. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, na razie. Trzymajcie się, cześć.